Odkrywanie prawdziwego siebie. Żeby odkryć prawdziwego siebie, musisz bez względu siebie zaakceptować, kochać i słuchać swojej duszy. Tylko poprzez akceptację możesz dotrzeć do prawdziwego swojego wnętrza. Społeczeństwo, rodzina, kultura, religia, mass media narzucili ci bardzo, ale to bardzo dużo wymagań. Narzucili, że musimy być piękni, bogaci, wysportowani, pewni siebie, mądrzy, uczciwi, pracowici, dobroduszni, monogamiczni oraz kochać i być kochanym. Oczywiście nie jest możliwe spełnienie tych wszystkich wymogów naraz, więc jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że twój umysł nawiedzi przynajmniej jedna z poniższych myśli. Na przykład, nie jestem wystarczająco dobry, nie jestem wystarczająco piękny, nie jestem wystarczająco bogaty, nie jestem wystarczająco wysportowany, nie jestem wystarczająco pewny siebie, nie jestem wystarczająco mądry, nie jestem wystarczająco uczciwy, nie jestem wystarczająco pracowity, nie jestem wystarczająco dobroduszny. I kiedy chociaż raz tak pomyślisz, to jest to trucizna dla twojej duszy. I chodzi o to, żeby wykryć, rozwalić ten negatywny wpływ, który jest w twojej psychice i te wszystkie myśli zastąpić jednym prostym stwierdzeniem. Ale kocham siebie bezwarunkowo. Cokolwiek negatywnego przyjdzie ci do głowy, zawsze wtedy możesz powiedzieć: ale kocham siebie bezwarunkowo. Tak samo jak w sztukach walki. Chodzi o to, żeby wykorzystać siłę przeciwnika i użyć jej przeciwko niemu samemu. Jeśli wyćwiczymy się w sztuce, ale kocham siebie bezwarunkowo, to będziemy niezniszczalni. Pięści przeciwnika mogą nas tylko dotknąć czy zranić wtedy, kiedy nie mamy żadnej ochrony. Natomiast kiedy zbudujemy wewnętrzną siłę ze słów, ale kocham siebie bezwarunkowo, będziemy jak czołg. Wtedy pięści przeciwnika nie będą nic dla nas znaczyły. Nie będą w stanie nas wystraszyć, będą one marne, wątłe, nic nieznaczące. Tak samo jak te negatywne myśli, które nie będą miały na nas żadnego wpływu, ponieważ nie mają one żadnych szans po wyćwiczeniu się w sztuce, ale kocham siebie bezwarunkowo, która jest podstawą miłości do siebie samego i odkrycia swojej duszy.